Dzień dobry, witam gorąco i serdecznie w gościnnych murach Centrum Handlowego Wzorcowni. Razem ze mną jest pani Iza Tucholska, menadżer Wzorcowni. Spotykamy się tutaj dzisiaj, żeby poruszyć trzy tematy, trzy sprawy, które dotyczą zarówno działań pomocowych, jak i zbliżających się świąt. Ja zacznę może od takiego tematu, który od kilku dni krąży po Włocławku dość tajemniczo. Chodzi tutaj o pastorałkę włocławską. Teraz jak gdyby rozwieję wszelkie wątpliwości. Pastorałka włocławska to wspólne przedsięwzięcie kilku podmiotów, kilku instytucji. Jest to pomysł Piotra Wieczorka z Młodego Włocławka i jak gdyby do naszego pomysłu przyłączyła się właśnie Wzorcownia, Urząd Miasta, Stowarzyszenie Oligo, Stowarzyszenie U Przyjaciół, Portal Q4. A cóż to jest pastorałka włocławska? Pastorałka włocławska to jest, jak sama nazwa mówi, pastorałka, czyli jest napisany tekst, jest zrobiona muzyka. W tej chwili są już dośpiewywane i nagrywane poszczególne elementy utworu. Będzie nagrany teledysk i 22 grudnia tutaj we Wzorcowni, najprawdopodobniej około godziny 17 odbędzie się premiera tego teledysku, po której zaprosimy wspólnie wszystkich włocławian do odśpiewania tej pastorałki. No, żeby było jasność sprawy. Muzykę do pastorałki na podstawie pomysłu i Mateusza Pogorzelskiego zespołu No Way napisał Piotr Matuszkiewicz, postać powszechnie znana we Włocławku. Również Piotr Matuszkiewicz i Jagoda Sobolewska wspólnie z zespołem nagrali tą pastorałkę. Kierownikiem wokalnym i jak gdyby pierwszym głosem całego przedsięwzięcia jest Czarek Klimczak, czyli postać również znana we Włocławku. Oprócz niego w teledysku zobaczymy i usłyszymy m.in. Olę Więcczak, Martę Gniewecką, Adę Wieczorek, Bartka Dudrę, Mateusza Pogorzelskiego, ale również taki powracający głos wokalny starego włocławskiego wokalisty Macieja Kowalczyka, który kiedyś też śpiewał. Będą również małe dzieci, będzie chór Zespołu Szkół Katolickich imienia księdza Jana Długosza, będzie szkoła tańca Judyta Witkowska Dance Studio, która będzie tańczyła. Będzie wiele różnych niespodzianek muzycznych na tym teledysku i podczas tej prezentacji. Ja tylko tak Dopowiem, że nad aranżacją utworu pracował przede wszystkim Piotrek Matuszkiewicz i Czarek Klimczak przy moim skromnym udziale i również skromnie zasygnalizuję, że jestem autorem tekstu tejże pastorałki, bo każdy w tym czymś robi to, co umie najlepiej, tak? Więc podzieliliśmy się właśnie w ten sposób, że Piotrek Matuszkiewicz muzyka, Czarek aranżacja i linia melodyczna, a ja tekst. Przygodzie z Pastorałką Włocławską będzie towarzyszyć wiele różnych eventów, wiele różnych przedsięwzięć. Zapraszamy chętnych do współpracy. Ważnym elementem tej pastorałki będzie to, że w sam teledysk będą wplecione życzenia jak gdyby od dwóch gospodarzy naszego miasta, czyli gospodarza duchowego, jakim jest jego ekscelencja ksiądz biskup Wiesław Mering i prezydent Włocławka pan Andrzej Pałucki. Co dalej z tą pastorałką, no to już czas pokaże. W każdym razie zapraszamy wszystkich gorąco i serdecznie 22 na godzinę najprawdopodobniej 17 tutaj do wzorcowni, tylko że na poziom zerowy, tak? Tak. Na poziomie zerowym będzie ustawiony ekran, gdzie będzie ta pastorałka zaprezentowana. Drugim tematem dzisiejszego briefingu, szanowni państwo, jest już trzecia gala wolontariatu i tutaj również włączyła się wzorcownia. Za kilka dni, najpewniej w poniedziałek, umieścimy w trzech miejscach plakaty z twarzami i nazwiskami tegorocznych kandydatów do tytułu Wolontariusza Roku. Jest ich 11. Można na nich głosować tradycyjnie na portalu młodywłocławek.pl. Trzecia gala wolontariatu odbędzie się w Pałacu Bursztynowym 7 grudnia, początek o godzinie 17 i w tym roku organizatorami są tradycyjnie Centrum Wolontariatu Włocławek i przy współpracy właśnie Projektu Włocławek, Fundacji Samotna Mama, Stowarzyszenia Oligo, Klubu Abstynenta u Przyjaciół, Centrum Handlowego Wzorcownia i portalu Q4. Tradycyjnie już, bo po raz trzeci nad galą wolontariatu patronat objął pan prezydent Andrzej Pałucki, a w trakcie gali oprócz prezentacji kandydatów będzie również zaprezentowany program artystyczny uczniów włocławskich szkół. Między innymi będzie to G14, Gimnazjum numer 14, Gimnazjum numer 12, podopieczni Fundacji Samotna Mama, I najprawdopodobniej również uczniowie Szkoły Podstawowej numer 10. I trzeci temat to temat, który trwa już parę ładnych miesięcy, gdzie Centrum Wolontariatu się włączyło i jak gdyby wspiera tutaj działania wzorcowni. Ja może oddam głos pani.
Począwszy od sierpnia zbieramy we wzorcowni nakrętki dla chorej dziewczynki Lenki Tuzińskiej. Nakrętki są zbierane tak naprawdę w 7 galeriach w całej Polsce. My uczestniczymy, jesteśmy jedną z tych galerii. Udało nam się zebrać do tej pory już niebagatelną ilość właśnie dzięki pomocy i Centrum Wolontariatu, i wielu osób i prywatnych, i instytucji. Włączyły się w to szkoły i z Włocławka, i z regionu, za co serdecznie dziękujemy. Zebraliśmy do tej pory ponad 40 dużych, dużych worków, naprawdę dużych nakrętek. Zachęcamy do przynoszenia cały czas większej ilości, ponieważ do tej pory na cel zakupu urządzenia do budzenia dla Lenki Tuzińskiej została zebrana mniej więcej połowa wymaganej kwoty. Także apeluję do Państwa, aby nie wyrzucać nakrętek, przynosić je do wzorcowni. My wszystko przekazujemy rodzinie dziewczynki, która tymi kwotami będzie później rozporządzała na konkretny cel. I korzystając jeszcze z okazji, chciałabym Państwa zaprosić do wzorcowni, w której teraz w grudniu się naprawdę będzie działo bardzo wiele. Zapraszam, będziemy epatować świąteczną atmosferą. Zaczynamy już teraz od Andrzejek, w których będzie przewodziła magiczna, bardzo magiczna atmosfera z wróżkami i z romskimi występami. Natomiast później, począwszy od Mikołajek, właściwie codziennie będzie można spotkać w Galerii Świętego Mikołaja. Dzieci będą mogły przyjść, pobawić się w weekendy z elfami, ze śnieżynkami. Wszyscy będą mogli robić zdjęcia ze Świętym Mikołajem. Przewidzieliśmy naprawdę wiele atrakcji, zabaw, wspólne śpiewanie kolęd. Będziemy zrobić wszystko, aby Państwo poczuli się dobrze i aby uprzyjemnić Państwu okres robienia świątecznych zakupów.
Wracając do nakrętek, to tak jak powiedziałem, że 22 będzie tutaj premiera Pastorałki, to będzie ustawiony znów specjalny kosz, gdzie bardzo, bardzo gorąco apelujemy i zachęcamy wrocławian, żeby te wszystkie plastikowe nakrętki od mleka, od coli, od mineralnej, no od wszystkiego chowali do jakiejś torebki i po prostu przynosili do wzorcowni. No i zwłaszcza w okresie świąteczno-noworocznym również nie wyrzucali tych nakrętek, tylko tak do Trzech Króli donieśli je tutaj do wzorcowni. To tyle. Ja dziękuję.